Hello everybody, we just start the rehearsal of Tosca here in Wrocław. I am very, very happy to be here in Wrocław.
I think this performance will be fantastic. I think the orchestra is very good, the choir is good. I think we have a beautiful performance.
To było coś niesamowitego. Weekend z Toską, galaktyczną Toską, był czymś, czym Opera Wrocławska do tej pory się nie spotykała.
Niesamowite jest to, że we Wrocławiu, w Polsce jesteśmy w stanie doświadczyć takich wrażeń.
Każdy powrót Aleksandry Kurzak do swojego domu, do swojego rodzimego teatru, gdzie zaczynała karierę, jest zawsze emocjonujący.
Na kolanach siedziałam u tego pana za kulisami, jak mama śpiewała. Malutka. Niesamowite.
Czekamy wszyscy na takim fajnym podnieceniu.
Szanowni Państwo, jesteśmy po drugim dzwonku na widowni. Za 3 minuty rozpoczniemy spektakl. Państwo orkiestra, proszę już do orkiestronu.
Bardzo przystojnie.
Dajcie się skupić. Idę do zakrystii.
Jesteśmy naprawdę mocno podekscytowani i bardzo szczęśliwi na ten spektakl.
Sznurownia, czy ty jesteś na miejscu?
Tak, jestem.
Dobra, ja podnoszę kurtynę, ty robisz obrót.
Okej.
Piątkowy spektakl był pierwszy raz w historii naszego teatru na żywo transmitowany na Placu Wolności. Skorzystało z tego kilkaset osób. Tam ten plac był bardzo mocno zapełniony, także tym bardziej jesteśmy wszyscy szczęśliwi, że no, takie nowe projekty spotykają się z tak dobrym i gorącym przyjęciem publiczności.
Muszę napisać list do Toski, bo nie przyjdzie.
Amore! Chodź tu!
Hello everybody. Hello. Devi fare tac tac tac.
Okej.
Ok, non piegarmi questo. <laughs> Muoio.
Mario!
Cazzo, guarda.
Ma amore, togli sta
Non riesco a togliere.
Piękna muzyka, scenografia, choreografia, także to dla nas to uczta po prostu jest.
Zastanawiamy się, czy kłócą się w taki sposób w domu.
Byliśmy na Tosce w Metropolitan Opera w Nowym Jorku z taką samą dokładnie obsadą, z panią Kurzak i teraz oglądamy ponownie to wydarzenie tu we Wrocławiu. Tutaj jest zdecydowanie lepiej.
Bardzo wspaniały spektakl i dziękuję Operze Wrocławskiej za to, że to zrobiła.
Córka mnie pobiła.
Chciałbym podziękować wszystkim, przede wszystkim naszym gwiazdom, które zgodziły się na to, aby w Operze Wrocławskiej wykonać właśnie te wspaniałe partie w Tosce Pucciniego. Dziękuję również wszystkim naszym pracownikom, którzy przyczynili się do tego sukcesu, którzy na co dzień ciężko pracują, aby takie spektakle jak ten, a jest to spektakl wymagający bardzo dużo od każdego zespołu, nie tylko artystycznego, ale technicznego, tak jakby wymaga dużej, bardzo dużej pracy. Także serdecznie im wszystkim dziękuję i gratuluję.
Jestem niesamowicie rozemocjonowana. Był przepiękny spektakl. Publiczność oszalała, gorąca, najcudowniejsza, kochająca. Dla takich chwil naprawdę warto, warto żyć.